One będą dynamiczne,
Ale wie pan, że coraz więcej osób odmawia jednak noszenia maseczek i to z powodów niemedycznych.
bo są nierozważne. Panie, pani redaktor, rekomendacje są jednoznaczne. Maseczka musi być. Nie wyobrażam sobie, żebym przynajmniej w dwóch swoich kieszeniach nie miał maseczki. To jest moja maseczka.
Pan ma taką maseczkę? O, proszę bardzo.
To jest moja maseczka. Tak ja ją na chwilę założę. Jak widzi pani, jest tutaj...
Ale to jest taka zwykła bawełniana.
To jest taka maseczka, która powoduje to, że myślę, że muszę zachować dystans, nie, do, nie dotykam twarzy. Ta maseczka ma oczywiście także, także w jakiejś mierze, no nie w pełni oczywiście, zatrzymuje patogeny, ale ta maseczka świadczy o tym, że jest pandemia. Im więcej ludzi nosi maseczkę, tym się bardziej racjonalnie zachowują i pamiętają o tym, że jesteśmy w bardzo trudnym czasie. Naszym obowiązkiem obywatelskim jest nosić maseczkę wszędzie tam, gdzie jest to zalecane.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.